Co to są egzosomy? Egzosomy są bardzo popularne w ostatnim czasie. Bardzo często można je znaleźć w zabiegach mezoterapii mikroigłowej oraz przy innych zabiegach kosmetologii białej. Ale czy zastanawiałeś się, co to właściwie jest? To są takie malutkie kuleczki, które pozwalają komunikować się między sobą komórką. Zbudowane są tak samo jak nasza komórka z dwuwarstwy fosfolipidowej. Wewnątrz tych pęcherzyków znajdują się przetworniki DNA, RNA, enzymy, różnego rodzaju metabolity, lipidy, również białka, czyli są bardzo bogate, są bardzo małe i z łatwością mogą przenikać przez błony komórkowe, dostarczając komórce wszystkich tych składników, które jej brakuje, aby zachodziły prawidłowo wszystkie procesy regeneracyjne. Bo pamiętajcie, jeżeli wykonujemy różnego rodzaju zabiegi z medycyny estetycznej, bardzo ważne jest także, aby te efekty były jeszcze lepsze i lepsze, jeszcze dłuższe, aby dostarczać jej jak największej ilości substancji aktywnych, aby na przykład wszystkie procesy syntezy kolagenu mogły zachodzić bez żadnych zakłóceń. Dlatego warto tutaj stymulować i dostarczać substancji aktywnych dla naszych komórek.